Cześć, Roken z tej strony. Witam was w odsłonie nowej gry, w zasadzie, która miała premierę wczoraj, jest to Humankind. Gra, na którą bardzo długo czekałem, e, bo, że tak powiem, e, w wolnym czasie, którego miałem w ostatnich tygodniach niewiele, ogrywałem głównie strategię, głównie Stellaris.
Delicious. Though next time it might be better if you washed it first.
I w zasadzie do momentu wyjścia kolejnego D L C w Stellaris nie mam za bardzo nic do roboty. Na Hack and Slashe niestety nie miałem kompletnie czasu, co wiem, część z was e, powita z małym entuzjazmem, natomiast e, miałem kłopoty z Last Epoch po zmianie karty, w zasadzie kart graficznych e, nie byłem w stanie go uruchomić, więc e, zostały strategie. I tak jest w zasadzie Humankind, na który ja czekałem, nie sch-, nie chwaliłem się tym specjalnie, natomiast jest to ciekawa bardzo gra. Mm, Studia Amplitude, które pewnie znacie z serii Endless, to jest Endless, e, Endless Legend, Endless Space, jeden i dwa. No i w zasadzie wypadałoby trochę opowiedzieć o Human, e, Mankind, bo jest to taka dosyć dziwna hybryda. E, coś jakbyśmy do jednego kociołka wrzucili cywilizację, szóstkę, mm, właśnie Endless Legend wspomniany, no i tam może dorzucili trochę jako szczyptę Alpha Centauri, nie wiem, czy pamiętacie taką odległą, odległą dawno temu świetną strategię. Wymieszali to wszystko, odrzucili część mechanik, dorzucili część własnych, wywalili część dziwactw typowych dla cywi-, dla gier z serii cywilizacji, dodali trochę dziwactw typowych dla silnika Amplitude, na którym działał Endless Legend i teraz widać, że ten silnik jest jakby, w Human Mankind jest to po prostu ewolucja tego silnika, mocno rozbudowana. Rozrywka jest bardzo fajna. Wydaje mi się, że szczerze, pamiętam, że zawsze mi w cywilizacji przeszkadzała, przeszkadzały takie głupoty, na przykład jak to, że znając i rozumiejąc mechanikę rozgrywki, byliśmy w stanie bardzo, ale to bardzo szybko um, zbudować, br-, nie, odkryć proch i zbudować, e, naprawdę mocną armię. Jeżeli A I była głupia, często była zwłaszcza na niższych poziomach trudności, to dochodziło do absurdów jak na przykład walka, e, żołnierzy z M szesnaście z rycerzami średniowiecznymi, ponieważ na tyle wyprzedzaliśmy inne, e, inne A I. Albo co jeszcze gorsza, można było wynaleźć na, e, dwa tysiąc lat przed prawdziwą datą broń atomową i zacząć bombardować wszystkich nieszczęśników dookoła. Generalnie brakowało mi jakiegoś takiego progresu przez kolejne epoki, ale mm, no dobrze, że tak powiem, skonstruowanego i motywowanego. I Human Mankind wygląda na to, że twórcy gry mieli podobne odczucia grając, e, w gry cywilizacji, bo widać, że jest to sporo inspiracji tą serią. Zresztą słusznie, jest to bądź co bądź, jeżeli chodzi o strategię turowe, jedna z najlepszych gier, e, w swoim gatunku. No i cóż, i Human Mankind w zasadzie mm, powiela rozgrywkę z Endless Legend, to znaczy budowanie miast i dzielnic wokół miast i tak dalej, chociaż ją mocno rozwija, a z drugiej strony czerpie z cywilizacji właśnie poprzez tą historyczność, e, możliwość budowy.
And this means more than just markets for the Babylonians. It's also the beginning of mathematics, astronomy, and a set of codified laws that I wouldn't want to be caught breaking.
Przy czym o ile w cywilizacji wybieramy na samym początku jakąś tam cywilizację de facto, czy to są Rzymianie, e, a raczej przywódcę, przedstawiciela tej cywilizacji, tak, czyli Kleopatrę, e, Tariana, nie wiem, tam Montezumę i tak dalej. Od, I w zasadzie gramy od samego zarania dziejów jedną jakby cywilizacją. Tak tutaj jest to fajnie zrobione, ponieważ zaczynamy od neolitu, tak, czyli między tych ośmiu tysięcy, no chyba tutaj jest cztery, już nie pamiętam, około czterech, może dwóch i pół, trzech tysięcy lat przed naszą erą, czyli taką, no na nasze czasy to nie jest do końca neolit, tak naprawdę datowany jest na osiem tysięcy lat przed naszą erą, no ale okej, mniejsza z tym. W razie zaczynamy od plemiona neolitycznego i naszym pierwszym zadaniem jest w ogóle przetrwać jako tacy zbieracze nomadzi, by po pewnym czasie e, osiągnięciu pewnych, że tak powiem, e, tam odkryć, tak, wymogów spełniających e, tą fazę rozgrywki i postawić pierwszy outpost, który z czasem zmieniamy w miasto i w tym momencie z nomadów stać się osadnikami. E, I wtedy wchodzimy w tą erę taką antyczną, tak, tą pierwszą, o, gdzie zaczynamy mm, pomału tam tak naprawdę prowadzić rozgrywkę znaną z cywilizacji, czyli technologię, e, religię, mm, jakieś tam, to prawda, to jest nowa rzecz, tak, civics, tak, czy jakieś tam do, dorobki kultury mm, i, i, i też prawa, tak, czy, czy i porząd-, jakieś tam prawa, założenia, tak, naszej kultury. No i oczywiście wybieramy pierwszą e, jakby cywilizację. Tutaj mamy do wyboru, podam kilka tylko z brzegu, tak, Babilończyków, Greków, Rzymian, mm, Hunów i tak dalej. E, I co jest fajne, na tym ten wybór nie determinuje naszego, naszego jakby wyboru na, na resztę gry. To znaczy po osiągnięciu każdego kolejnego etapu rozwoju możemy z, na przykład z Babilończyków stać się Hunami, albo Rzymianami, albo Grekami i, i zmienia się dosłownie, nasza kultura ewoluuje w, zgodnie z... Tak naprawdę należy te, te cywilizacje, tak, te wybory potraktować jako zestaw punktów i perków, które dają nam, wzmacniają nam ten tryb rozgrywki, który nas interesuje. Jeżeli chcemy e, wszystkich tłamsić pod butem naszej armii, no to wybieramy, nie wiem, Hunów, Rzymian, e, czy raczej imperia, czy cywilizacje nastawione na, na podbój, budowę imperium. Jeżeli bardziej nas interesuje dyplomacja, handel, nauka, to też mamy określone wybory, których możemy dokonać. Jest to fajne, bo mm, każdy z tych wyborów, podejrzewam, wraz z postępem gry będzie na dłużej, ponieważ ilość technologii i zadań, które musimy osiągnąć, by przejść do kolejnego etapu rozwoju, się zwiększa. Natomiast e, mamy ten taki elastyczny wybór. Jeżeli w, na przykład ja w pierwszym etapie grałem Babilończykami, ponieważ interesował mnie przede wszystkim rozwój naukowy i rozwój miast e, i na tym się skupiłem. Natomiast na tym etapie rozgrywki, gdzie jestem teraz, gdzie zaczynam wreszcie, gram na dużej mapie, więc jest to trochę, jest to trochę ułatwienie, nie ukrywam. E, natknąłem się wreszcie na jakieś tam plemiona tak zwanych wolnych ludzi. E, no cóż, zacząłem, postanowiłem, że, że pójdę w Hunów, tak, jako drugi wybór, którzy mają fantastyczną konnicę łuczników konnych, czyli lekką, alty, lekką kawalerię łuczni, z łucznikami. I w zasadzie mam zamiar podbić te wszystkie wolne plemiona, stłamsić je, czy zmusić ich do tego, by byli moimi wasalami, jeszcze nie wiem, zobaczymy. Ale mam zamiar pograć militarnie i potem trzeci przeskok być może znowu wróci do nauki i kultury, a być może zdecydować się na po prostu na zrównoważony rozwój, wybrać jedną z takich cywilizacji, które się tam pojawią. Fajne, naprawdę fajne i przez to Humankind odchodzi właśnie od tego, co mi się nie podobało w cywilizacji, czyli tego takiego raz przywiązania na całą grę do określonego przywódcy i stojącej za nim cywilizacji, a dwa, tego takiego braku historycznego realizmu. Tutaj jednak daty, wszystko się zaczyna zgadzać. A i nawet wczoraj pierwszy wieczór miałem sobie trzy godziny, żeby ograć grę, zagrałem na wyższym poziomie trudności i widziałem, że mimo wszystko, nawet jeżeli jakaś jedna A I była troszeczkę, ten jeden etap wyżej, to nie ma takiego rozrzutu, tak? I, i w zasadzie przez to, jak rozrywka jest skonstruowana, wszystkie, wszystkie cywilizacje A I poruszają się więcej w równym obszarze, plus minus. Też się pojawią jakieś tam rozbieżności, ale tak jak jest to zgodne z tym, co dzieje się u nas na świecie. Mamy państwa wysoko rozwinięte, no i państwa, które w zasadzie od, od wielu lat nazywane są formą trzeciego świata, tak, czyli nisko rozwinięte, słabo rozwiniętą infrastrukturą, a żyjemy w tych samych czasach, tak? I z jednej strony macie Europę Zachodnią, czy, czy w ogóle Europę, gdzie możecie sobie za milion złotych kupić cud technologii na czterech kołach, Mercedesa, który umie wszystko, a z drugiej strony macie świat, który za ten sam milion moglibyście pewnie wykupić pół kraju, a przynajmniej spo, sporą jego część z wszystkimi wiochami i tak dalej, jeszcze by wam zostało na, na kilka lat życia. I tutaj właśnie w Humankind jest podobny rozłam, tak? Ale nadal utrzymujemy się w jakichś takich realiach, to znaczy nie ma aż takiego dużego roz, rozrzutu, gdzie głowice atomowe spadają na miasto, w którym mamy, nie wiem, średniowieczną piechotę, tak?
With a first ship, you can protect your interests far from home and maybe redefine what those interests are.
Czy, czy kuszników. Nie ma takich absurdów i to mi się podoba. I podoba mi się ta elastyczność właśnie tego, tej możliwość przeskakiwania swobodnie pomiędzy różnymi kulturami i dobierania w zasadzie na, na, na daną epokę takiego trybu, typu trybu rozrywki, rozgrywki, jaki, jaki nam pasuje. Jeżeli chcemy być bardziej statyczni, rozwijać kulturę, naukę, mm, dyplomację, no to spoko, mamy do tego możliwości. Jeżeli chcemy pograć bardziej agresywnie, chcemy trochę powalczyć, a walka jest o tym jeszcze za chwilę bardzo fajnie zrobiona, identycznie jak w Endless Legend, ale to o tym za chwilę, to mamy też taką możliwość, to jest właśnie fajne. No i właśnie walka. Walka w zasadzie, jeżeli ktoś grał w Endless Legend, to nie będzie w zasadzie tutaj w żaden sposób e, zaskoczony, bo no jest ten sam silnik, więc mechanika jest podobna, natomiast jest dużo fajniejsza niż cywilizacji. Zamiast stakowania się jednostek i, e, e, i walki na heksach na polach, mamy deployment, tak, czyli czy możemy albo roz, doprowadzić do takiej automatycznej rozgrywki, tak, to co jest typowe w tego typu strategiach. Jeżeli mamy na przykład bardzo dużą przewagę i nie chce nam się każdej bitwy toczyć manualnie, no to klikamy przycisk, po prostu pyk, tam mniej więcej A I oszacuje, może będziemy mieć ciut większe straty, ale przy dużej przewadze jest to akceptowalne. Albo jeżeli są bardzo wyrównane szanse, albo po prostu jesteśmy control freakami, każdy element rozgrywki chcemy mieć dopięty najlepiej jak się da, no to mamy możliwość rozgrania manualnie. I tutaj pojawiają się takie niuanse jak przewaga wynikająca z rodzaju terenu, Przewaga wynikająca z wysokości, tak, czyli tak zwany ten elevation level, kiedy my, nasza na przykład jednostka jest wyżej od przeciwnika, on ma do tego kary. I mamy takie małe pole bitwy, na którym najpierw się rozstawiamy, a potem toczymy walkę. Jest to bardzo fajne moim zdaniem. Wprowadza bardzo dużo e, takiej dynamiki dodatkowej i, i też sprawia, że te walki to nie jest takie mechaniczne, tak jak w cywilizacji, przesuwanie po prostu jednostek i dobieranie ich tak, by jak najlepiej e, poprowadzić atak, tylko jest tam jakaś taka, no jest ten faktycznie element strategii takiej e, bardziej z poziomu, trochę jak Heroesy, no ale przede wszystkim to jest Endless Legend, tak? To jest dokładnie ta sama mechanika, bardzo podobnie się to odbywa i bardzo podobnie wygląda. Co mi się też strasznie podoba, to wraz ze zmianą każdej z tych cywilizacji zmienia się wygląd naszego imperium.
And here come the Hunnic hordes, who are going to turn other empires' property rights into intangible.
Oczywiście pewne elementy z poprzedniej kultury zostają, tak jak na przykład jak główne część stolicy, ale zabudowa w trakcie się zmienia, ewoluuje, to jest fantastyczne. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało po kilku cyklach. Czy będzie ta mieszanka z antycznych budowli połączona z nowymi. Tak jak zresztą mam na przykład to w współczesnych miastach. Mamy Rzym, gdzie są nadal ruiny tak Cesarstwa Rzymskiego, a z drugiej strony obok stoją nowoczesne budynki, wieżowce. Czy to będzie podobnie się działo tutaj? Chciałbym, bo to, tak jak mówię, no mnie cieszy ten realizm historyczny, chociaż eh, też są tu pewne uproszczenia, no ale nie oszukujmy się, pewne uproszczenia i skróty musiały się pojawić, bo mm, bez tego po prostu by się nie dało zrobić gry, która jest grywalna, to jest strategia. Nie chcemy toczyć jednej gry przez pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt godzin. Chociaż na przykład Stellaris się to sprawdza, ok, ale tam troszeczkę są inne założenia, troszeczkę inne mechaniki. Natomiast tutaj raczej mamy możliwość rozegrania szybkich partii. No, jest możliwa nawet gra w Blitzu, gdzie się gra siedemdziesiąt pięć tur, więc tam po prostu dzieje się wszystko błyskawicznie. Podejrzewam, że ona jest ustawiona głównie na online, ale też myślę, że bardzo szybko można też grać w A I i wtedy podejrzewam w jeden wieczór na siedemdziesiąt pięć tur można rozegrać całą partię. Super. Z drugiej strony mamy maraton, tak, i sześćset tur. Coś, co podejrzewam jest rozłożone przynajmniej na kilka wieczorów. W trzy cztery godziny mamy mniej więcej sto pięćdziesiąt tur, więc sześćset tur zakłada pewnie jakieś dwanaście do piętnastu godzin rozgrywki. No więc jest bardzo fajne to, że gra jest elastyczna, tak? Można ją dopasować pod kogoś, kto ma jeden wieczór w tygodniu, żeby sobie popykać, i kogoś, kto ma tyle czasu, że może rypać na maratonie po sześćset tur partię za partią od rana do wieczora. Każdy znajdzie coś dla siebie i to jest bardzo fajne. No i w zasadzie, zanim czy mankamentów w zasadzie na ten moment za krótko grałem, żeby zobaczyć, co się mi przeszkadza. Być może trochę interfejs jest dziwny, trzeba się do niego przyzwyczaić, zwłaszcza jeżeli chodzi o dyplomację. Ciężko jest odczytać, co jest po co i dlaczego. Niby gra posiada samouczek, którym jeżeli wybierzecie tą opcję beginnera, gdzie nigdy nie grałem w strategię, nie wiem co robię, pomóżcie mi, to tam pojawiają się opisy wszystkich tych menusów. Jest wbudowany w grę wideo tutorial, on jest tam chyba z dwanaście czy, czy piętnaście filmów omawiających każdy z aspektów gry. Bardzo po łebkach, ale w zasadzie wystarczy. Wiadomo, że tego typu gry i tak wymagają po prostu posiedzenia, trzeba parę partii przegrać na wyższych poziomach trudności, zanim zrozumiemy, co się dzieje i no jest to normalne, tak? Więc generalnie podstawy są mniej lub bardziej wyjaśnione. Wypada usiąść, obejrzeć te wszystkie filmiki, być może zagrać na, na tym beginnerze, nie wiem, pierwsze sto tur, tylko tak, żeby zobaczyć co i jak, dostać opis, przeczytać opis każdego z interfejsu.
No i siup, i w zasadzie już mniej więcej wiemy, co się dzieje. Tajniki, specjalizacje i tak dalej. Na przykład mi zajęło sporo czasu rozkminienia bardzo prostej rzeczy, tak, że mogę wykorzystać moje jednostki scoutów do usuwania lasów wokół miast, a usunięcie każdego lasu, który tam trwa, w zależności od tego, jak duży mam stack jednostek, chyba od czternastu do, do, max, do naj, najszybciej sześciu tur, daje olbrzymi boost do produkcji. Kiedy w zasadzie postawimy nowe miasto, dobrze jest przynajmniej we wszystkich tych heksach przylegających bezpośrednio do, do ikonki miasta wyczyścić lasy, mm, ponieważ daje to duży boost do produkcji i pierwsze kilka dzielnic i, i e, dzielnic jakichś tam udogodnień miasta jesteś w stanie bardzo szybko postawić, co daje bardzo duży, że tak powiem, takiego dużego kopa, tak, do szybkiego rozwoju nowo postawionego miasta. Coś, czego w cywilizacji do końca nie było na przykład, bo tam każde miasto rozwijało się swoim tempem. Oczywiście mogliśmy te, tak zresztą jak tutaj też się to odbywa, mogliśmy przestawić, z których heksów ma miasto najpierw korzystać. Wiadomo, jeżeli mieliśmy świeżo postawione miasto, wybraliśmy głównie heksy z dużym przyrostem żywności, by szybko wzrastała liczba, liczba, liczba ludności. Tu jest podobnie, przy czym tutaj jest też fajne to, że jest też automatyka, z którą na przykład wybieramy fokus na city growth, czyli na wzro-, ro-, rozwój, wzrost miasta i A I bardzo dobrze to robi, tak? Zarządza tak, żeby głównie ciągnąć styli e, z pożywieniem. Miasto się szybko rozwija. Potem możemy to przestawić na ekspert i ustawić sobie to wedle własnych potrzeby, czyli przerzucamy ludziki pomiędzy dzielnicami, jest to drag and drop. Bardzo proste, bardzo intuicyjne, praktycznie niczym się nie różni od Endless Legend, tam było to bardzo podobnie zrobione i w zasadzie mechanika jest ta sama, tylko z wyglądu działa to inaczej niż w cywilizacji. Tam w cywilizacji klikamy na pola wokół miasta, tak, tutaj mamy po prostu e, fajny, szybki interfejs, który pozwala to nieco szybciej ustawić. Zresztą widać, że gra jest w zamiarze nastawiona też na, na grę w multiplayerze i ten, ten minimalizm interfejsu tak naprawdę, gdzie mamy z lewej strony zarządzanie państwem, punktację, e, naukę i tak dalej, z prawej strony zarządzanie miastem, jednostkami i tak dalej, u dołu e, jakieś tam wyjeżdżające okna z cywikami, religią. Wszystko jest tak zrobione, żeby mieścić to w jednym ekranie i by było jedno kliknięcie, żadnego głębokiego wchodzenia w interfejs. Otwieramy daną planszę interfejsu, mamy wszystko w jednym kliknięciu. Po co? Po szybką rozgrywkę, czyli wygląda na to, że Amplitude założyło, albo chciałoby w założeniach przynajmniej designerskich, by w tą grę grali ludzie um, no, na, w multiplayerze i to tak na poważnie, tak? Jak to się mówi competitive, tak? Czyli um, starając się może z tego zbudować jakąś, jakąś społeczność wokół, wokół multiplayera, tak jak ona urosła wokół Stellaris, chociaż jest no bardziej, może nie Stellaris, tylko cywilizacji, tak? W cywilizacji, jeżeli chodzi o multik, faktycznie ludzie grają, jest sporo dobrych graczy. Wygląda na to, że Amplitude ma tutaj podobne ambicje i w ogóle ma ambicje, żeby trochę napsuć krwi e, Firaxis i, i, i cywilizacji, wreszcie dać alternatywę graczom.
It does seem logical that people shouldn't have to do a job unless they want to.
I moim zdaniem Humankind już na ten moment, raz, że w dniu premiery ja nie widzę żadnych poważnych bugów, nie wiem, jak będzie głębiej w grze, czyli w ten, jak się troszeczkę bardziej wszystko rozwinie, ale na ten moment wygląda to wszystko świetnie. Gra działa dobrze. Fakt, że odpaliła się standardowo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt tam, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt i musiałem ręcznie to wszystko przestawiać, i, i, ale działa normalnie w proporcjach dwadzieścia jeden na dziewięć bez problemu, wszystko się ładnie zeskalowało. Filmiki oczywiście są w kopercie i tak dalej, standard, natomiast generalnie sama mapa gry wygląda pięknie, zresztą widzicie na, na załączonym obrazku. Gra działa fantastycznie w najwyższych ustawieniach, nie ma żadnego laga, nie wyskakują żadne błędy, nic się nie wykrzacza, dopracowana premiera i fajna strategia. Pytanie jest, jak się będzie rozwijać. Myślę tutaj o D L C, co się pojawi nowego, ciekawego w trakcie. Ale na ten moment, jeżeli jesteście zmęczeni Civką i, i generalnie zmęczeni strategiami turowymi, które po prostu ogrywacie bez końca, bo nie oszukujmy się, premiera nowego, nowej serii, czy w zasadzie nowego, nowej marki, tak? Jeżeli chodzi o strategie turowe, to jest duże wydarzenie w tym świat-, światku. W zasadzie mało się działo, jeżeli chodzi o taki naprawdę duży tytuł. Humankind jest takim dużym tytułem. Widać, że ktoś się przyłożył i, i postarał się wyprodukować coś fajnego. I na ten moment wygląda świetnie. Ja wiem, jestem, że tak powiem, może po dziesięciu godzinach gry niespełna i jestem jeszcze na takim hypie, nowością, jestem zajarany, ale podoba mi się rozgrywka, podoba mi się sposób mm, na rozgrywkę, gdzie zajmujemy terytoria, budujemy miasta, podpinamy kolejne terytoria do danego miasta, jakby rozszerzamy w ten sposób terytorium, z którego możemy korzystać i rozwijać. Jest tutaj sporo takich fajnych mechanik, które znamy z Endless Legend, tak, pod pewnym stopniem, ale one zostały tutaj odpowiednio zmienione, rozwinięte, rozbudowane tak, by dodać dodatkowej głębi. E, podoba mi się walka, podoba mi się grafika, no ale to jeżeli chodzi o Amplitude, to w każdej z ich gier to jest, to z ich strategii turowych to jest, jeżeli chodzi o grafikę, to jest małe arcydzieło. E, wszystkie jakieś interfejsy, menusy, ikonki, to wszystko jest naprawdę zrobione pieczołowicie, kolorystycznie dobrane, super. Widać, że tutaj profesjonalną robotę grafików, widać, że ktoś się przyłożył. Trochę mnie razi, rażą przerywniki filmowe, które są ręcznie rysowane, animowane, są to tak zwane paralaksy, tak, czyli ekrany trzy D rysowane, na-, nałożone warstwami po prostu na siebie, stworzona sztuczna głębia.
There are the challenges of civilization. How
Mm, I, i jest to trochę słabe, wolałbym na wzór cywilizacji takie poważne rendery, tak, że tak jak kiedyś w Call to Power chyba to było, mm, dwójce, że jak postawialiśmy cud świata, to odpalał nam się w okienku filmik wideo z renderem z obiad.
humankind learns quickly that everyone contributes. Terrified of animals, you can grow lentils or catch fish. Tribes Towns develop markets, and markets begin the exchange of goods, services, and most importantly, rumors and
Przydałoby się, tak, ponieważ cały interfejs w zasadzie i grafika jest w miarę realistyczna, oczywiście awatary są takie trochę skundlone kreskówką, że tak powiem, natomiast dopięłoby to całości, gdyby gra miała taką poważne przerywniki filmowe, tak?
As urban centers grow, both ideas and science are generated by audience. Arts and sciences flourish as military tactics and mathematical equations become as coveted as physical
Ten, ten pierwszy start, gdzie wjeżdżamy w ten, narrator mówi o wszechświecie, zamiast tych rysowanych durnych kamyczków i gwiazd, gdyby tam był porządny render z wolumetrikami, to by było po prostu, to dla mnie wtedy to było dopięte na ostatni guzik.
Empires struggled to control these potentials. Some might
Brakuje takiego smaczku, żeby tak nadać troszeczkę powagi temu tytułowi. Ale z drugiej strony ten tytuł jest, na ten moment już jest bardzo fajny. Nie widzę, że ktoś, nie widzę, żeby ludzie zgłaszali jakieś duże ilości błędów, bugów. Podejrzewam, że jakieś tam exploity też się pojawiły. Mm, patch był chyba jeden. Pobrałem grę w momencie, kiedy została odblokowana. Nie, nawet chyba można było zrobić to wcześniej, tylko nie można, tak, można było pobrać grę przed jej odblo- oficjalnym odblokowaniem w Steam. Potem miałem jakieś tam sprawy, musiałem tam młodego zabrać na plac zabaw i tak dalej. Wróciłem, odpaliłem grę wieczorem. E, zainstalował się jakiś drobny patch i tyle. I, i mogłem grać. I w zasadzie chyba od tego czasu nic nowego się nie pojawiło.
Więc wygląda na to, że gra w dniu premiery naprawdę ten przedłuża, od, chyba był dwukrotnie przekładany termin premiery, więc wygląda na to, że dobrze się stało, bo gra jest doszlifowana w tym momencie i dopieszczona. No i cóż, pozostaje tylko doczłapać się do, do, do finału, czyli do wystrzelenia statku kosmicznego. To też de facto jest zerżnięte z Civki, bo w cywilizacji mamy też jeden z rodzajów zwycięstwa, to jest ten rozwój naukowy z osiągnięciem kosmosu, tak? Czyli to jest Final Frontier, przekroczenie tej ostatecznej granicy. E, więc no widać, tej inspiracji jest dużo, ale to fajnie właśnie, bo, bo cywilizacja potrzebowała konkurencji. Moim zdaniem szóstka jest krokiem wstecz w porównaniu do piątki. Piątka była genialna i naprawdę spędziłem w niej dużo czasu. Szóstka jest zbyt infantylna, zbyt kreskówkowa i mi po prostu nie podchodzi. Chociaż sama mech- same mechaniki są ok, ale to nie jest jednak to. Wolałbym Civkę sześć po prostu jako ewolucję piątki, poważniejszą, może właśnie by bardziej przemyślaną, jeżeli chodzi o ten sznyt historyczny. Cywilizacja zawsze miała tą cywilipedię, tak, gdzie posiadaliśmy rzetelne informacje historyczne i to naprawdę można, może nie są to dla dorosłego człowieka, może to nie są jakieś niesamowite rzeczy. Jak ja miałem tych siedem czy osiem lat i grałem w Civkę, to z tej cywilopedii sporo historii liznąłem, czytając to wszystko i się tego ucząc, więc no dziwnie, szóstka jest dziwna, naprawdę jest dziwna, mam z nią mieszane, jakieś mieszane uczucia. Wydaje mi się, że Humankind zastąpi Cywilizację sześć na stałe już, jeżeli chodzi o mój repertuar strategii turowych. I cóż, żeby nie przeciągać, to będzie wszystko na dziś. Odezwę się niebawem. Mam teraz kilka dni wolnego, zanim zaczynam w nowej pracy od września. Także na pewno coś tam jeszcze nagram. Może właśnie mi się uda z tym Last Epoch sobie poradzić. Nie wiem, dlaczego strasznie mi się gra wiesza. Może muszę po prostu ją po tych tylu patchach, bo ja mam w zasadzie ją od wersji tam bardzo wczesnej. Może po prostu ją trzeba usunąć ze Steama i przeinstalować. Albo sprawdzić poprawność plików. Nie wiem, ciągle mi się wywiesza, albo może to zmiana karty, nie wiem. Last Epoch się gryzie ze sterownikami do trzy tysiące osiemdziesiąt T I. Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie, yy, a może to jest kwestia tego, że mamy, a nie, nie mam ich spiętych w S L I, bo teraz w zasadzie nie ma S L I. Każda karta jest z, z, dla siebie do renderów i tak dalej. No nic, pomyślimy. W każdym razie na dziś, żeby nie przeciągać, to będzie wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję do rychłego usłyszenia. Cześć.